trzynastego stycznia o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści podczas patrolowania miasta na jednym z parkingów policjanci zauważyli zaparkowany samochód, w którym siedziały trzy osoby. Zainteresowało ich nagle poruszenie na widok zbliżającego się radiowozu i dlatego postanowili wylegitymować pasażerów. Podczas kontroli pojazdu policjanci wyczuli silną woń środka odurzającego, charakterystycznego dla marihuany, a z zachowań mężczyzn wynikało, że mogą być pod wpływem narkotyku. W pojeździe, w którym się poruszali, funkcjonariusze ujawnili trzy foliowe torebki z zawartością ponad dwóch gramów marihuany. dwudziestodwuletnich mężczyzn z powiatu opoczyńskiego zatrzymano do wyjaśnienia w policyjnym areszcie. W toku czynności ustalono dwudziestolatka, u którego zakupiony był narkotyk. W wyniku przeszukania zajmowanych przez niego pomieszczeń mieszkalnych i gospodarczych policjanci znaleźli ponad pięć gramów marihuany, wagę elektroniczną oraz młynek do marihuany. Mężczyznę również zatrzymano. Przedstawiono mu zarzuty posiadania i udzielania środka odurzającego. Zastosowano wobec niego dozór policyjny. Grozi mu kara od jednego roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności. czternastego stycznia o godzinie dwunastej piętnaście tomaszowscy policjanci zatrzymali mężczyznę, który posiadał dilerkę foliową z zawartością amfetaminy. Funkcjonariusze patrolujący miasto zwrócili uwagę na mężczyznę, który idąc chodnikiem głośno krzyczał, wymachiwał rękami, zaczepiał przechodniów, w związku z tym podjęto interwencję. dwudziestoośmioletni tomaszowianin zachowywał się agresywnie, używał słów wulgarnych w miejscu publicznym i nie stosował się do wydawanych przez policjantów poleceń. Funkcjonariusze zmuszeni byli do użycia siły fizycznej. Po umieszczeniu agresora w radiowozie ujawniono u niego torebkę z foliową z białym proszkiem w ilości zero przecinek siedem grama. Użyty tester wykazał amfetaminę. Mężczyzna był nietrzeźwy. Miał w organizmie ponad dwa i pół promila alkoholu. Został osadzony w policyjnym areszcie do wytrzeźwienia i wyjaśnienia. Usłyszał zarzuty posiadania środka odurzającego. Za ten czyn grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Za wykroczenia popełnione podczas podejmowanej interwencji został ukarany mandatem karnym. Tomaszowscy policjanci w okresie ferii zimowych prowadzą działania profilaktyczne mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa wypoczynku dzieciom i młodzieży z terenu powiatu tomaszowskiego. szesnastego stycznia na terenie, na zaproszenie dyrektora Miejskiego Centrum Kultury pani Anny Zwardoń, policjantki Zespołu do Spraw Nieletnich i Patologii prowadziły spotkanie profilaktyczne z uczestnikami zimowiska organizowanego w Miejskim Ośrodku Kultury. W dniu siedemnastego stycznia z uczestnikami zimowiska w Ośrodku Kultury Tkacz. Omawiane były zagadnienia związane z bezpiecznym wypoczynkiem, zabawami na śniegu oraz konieczności zachowania ostrożności w kontaktach z osobami obcymi. Funkcjonariuszki przypominały też podstawowe zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Dodatkową atrakcją dla dzieci odpoczywających na zorganizowanych zimowiskach było zwiedzenie Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie, podczas którego dzieci mogły zobaczyć radiowóz, elementy umundurowania policyjnego, mogły też, miały też możliwość porozmawiania z policjantami. siedemnastego stycznia jednostki odwiedziły dzieci z zimowiska organizowanego przez Szkołę Podstawową numer trzynaście z Tomaszowa Mazowieckiego.
Od kilku dni pogoda w powiecie tomaszowskim jest bardzo niestabilna. Pada marznąca mżawka. Warunki drogowe są bardzo trudne, co w pierwszym momencie nie rzuca się w oczy. Możemy się o tym przekonać dopiero przy hamowaniu lub wykonywaniu nagłego manewru kierownicą, co może skończyć się tragedią. Prosimy o jazdę z prędkością dostosowaną do panujących warunków oraz zachowaniu nadzwyczajnej ostrożności w pobliżu przejścia dla pieszych. Do pieszych apelujemy o niewchodzenie bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd. Nawet przy przejściu dla pieszych należy zachować czujność i upewnić się, czy kierujący zdąży wyhamować, a przy obecnych warunkach może być to bardzo trudne. dwudziestego stycznia o godzinie dziewiątej trzydzieści w miejscowości Mierzno, gmina Budziszewice, miał miejsce tragiczny w skutkach wypadek drogowy. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, na łuku drogi podczas mijania się pojazdów doszło do czołowego zderzenia samochodów osobowych, w wyniku którego trzydziestosześcioletni mężczyzna kierujący Oplem Corsą poniósł śmierć na miejscu. Kierująca Mercedesem dwudziestoczteroletnia kobieta i jej pasażerka z obrażeniami ciała zostały przewiezione do szpitala. Uczestnikom wypadku pobrano krew do badań na zawartość alkoholu. Okoliczności tego wypadku drogowego wyjaśniają policjanci z Tomaszowa. Święto babci i dziadka to nie tylko okazja do złożenia życzeń i wręczania upominków. Warto wykorzystać wspólnie spędzony czas na przypomnienie o podstawowych zagrożeniach, z jakimi mogą się zetknąć osoby starsze i powiedzieć im, jak się przed nimi ustrzec. Mimo ciągłych apeli policji niestety dochodzi wciąż do oszustw, którymi ofiarami są os- osoby starsze. Metody wyłudzeń pieniędzy są nieustannie modyfikowane. Dzielnicowy policjant pierwszego kontaktu. Bycie dzielnicowym to bardzo odpowiedzialna i trudna służba. Służba, która wymaga od policjantów wszechstronności i ogromnego zaangażowania. Policjant pierwszego kontaktu, tak przyjęło się mówić o dzielnicowym. W ich zainteresowaniu powinno być wszystko, co dzieje się na terenie w Tomaszowie Mazowieckim. Pracuje dziesięciu dzielnicowych, natomiast łącznie z gminami służbę tę pełni dwudziestu siedmiu policjantów. Rewir dzielnicowych z Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie to dziesięć rejonów służbowych, gdzie codziennie, w codziennej służbie dzielnicowych realizują swoje zadania. Do tego należy dodać siedemnastu dzielnicowych z komisariatów w Rokicinach i w Czerniewicach. Policjanci pełnią też dyżury, dyżury w punktach przyjęć interesantów. Ich staż, staż służby jest zróżnicowany, mają od czterech do dwudziestu pięciu lat służby. Większość stanowią policjanci w korpusie aspirantów, jest ich dwudziestu, a siedmiu w korpusie podoficerów. Kierownikiem rewiru dzielnicowych jest podkomisarz Andrzej Mela, do którego można zgłaszać się, jeśli potrzebujemy kontaktu z dzielnicowym. Przypominam numer telefonu zero czterdzieści cztery siedemset dwadzieścia sześć dziesięć dwadzieścia jeden. piątego stycznia o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięćdziesięcioczteroletni mieszkaniec Tomaszowa znalazł na chodniku przy ulicy Świętego Antoniego portfel z dokumentami i pieniędzmi. Uczciwy mężczyzna powiadomił o tym fakcie dyżurnego tomaszowskiej policji.
Następnego dnia dzielnicowy zwrócił mieszkańcowi Opoczna portfel, dokumenty oraz dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Zachowanie uczciwego pięćdziesięcioczterolatka zasługuje na pochwałę. Jednak każdy z nas powinien sobie zdawać sprawę, że znaleziony przedmiot, dokumenty, pieniądze należy zwrócić. Nie należy się kierować zasadą znalezione, nie kradzione. Sytuacja ta dotyczy najczęściej telefonów komórkowych oraz rowerów. Wydaje nam się, że skoro znaleźliśmy, to możemy sobie je wziąć i nic nam za to nie grozi. W takiej sytuacji najlepiej jednak udać się do komendy policji i zgłosić znalezienie przedmiotu. Unikniemy wtedy konsekwencji wynikających z artykułu dwieście osiemdziesiąt cztery kodeksu karnego, czyli przywłaszczenie rzeczy. Podczas przeszukań dwóch mieszkań znajdujących się w centrum Tomaszowa kryminalni zabezpieczyli łącznie sto czterdzieści dziewięć gramów marihuany, dwadzieścia dwa gramy amfetaminy oraz haszysz. Zarzuty posiadania narkotyków usłyszał dwudziestoczteroletni mieszkaniec Tomaszowa, a dwa dni później z narkotykami wpadła dwudziestodwuletnia mieszkanka Tomaszowa. Tomaszowscy kryminalni ustalili, iż jeden z mieszkańców ulicy Konstytucji trzeciego Maja w swoim mieszkaniu może posiadać narkotyki. osiemnastego stycznia w godzinach porannych policjanci z nakazem przeszukania weszli do mieszkania dwudziestoczteroletniego mieszkańca Tomaszowa. Mężczyzna był bardzo zaskoczony. Narkotyki miał ukryte w różnych skrytkach. Policjanci w jego domu zabezpieczyli sto dwadzieścia siedem gramów marihuany, haszysz oraz, ym, tabletki ekstazy. Mężczyzna był w przeszłości notowany. dwudziestego stycznia kryminalni znów uderzyli w narkobiznes. W jednym z mieszkań przy ulicy Piłsudskiego policjanci ujawnili trzydzieści pięć gramów marihuany oraz ponad dwadzieścia dwa gramy amfetaminy. Dwudziestodwuletnia wie-, właścicielka mieszkania nie była wcześniej notowana. Zgromadzone dowody dały podstawy do pod-, przedstawienia podejrzanych zarzutów z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Dotyczyły one posiadania narkotyków. Za posiadanie środków odurzających grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech.